Kanale, a dzisiaj pogramy sobie boss fighta z moją kuzynką.
Cześć!
To ta sama kuzynka, tak, co grałem z nią w Minecrafta. Dzisiaj pogramy sobie boss fighta i pokażę wam przy okazji nowego buga, którego ostatnio znalazłem. Naprawdę superowy ten bug. Ten bug jest tak też fajny, taki jak podobny do buga z Darylem. No trochę podobny. No ale dobra, zacznijmy już grać sobie boss fighta. Wybierz tam boss fighta, okej?
A, boss fighta, dobra.
Boss fighta, no. Dobra, no to ja wezmę sobie na boss fighta. Myślę, że Pam. Ty weź może Colta, co?
Tak.
No, Colta weź. Dobra. Moja kuzynka ma jeszcze ten. A, też masz ekspercki?
No.
A, okej, no to zaczynamy. Co ja w ogóle? Dobra, zaczynamy. Już jesteśmy tak blisko 20 subów. Dziękuję wam bardzo serdecznie za to, że ze mną jesteście. Niby taka mała grupka, ale ja się bardzo cieszę. O, mamy dobry skład, bo El Primo jest w miarę, ale chyba na małym upgrade'zie jest ten El Primo. Na małym powerze. No ale dobra, jakoś może sobie damy radę. Mam nadzieję. <laughs> No tak, o nie, on już zginął. Czyli nie jest jak na razie nie za fajnie się prezentuje ten El Primo. Dobra. Mniejsza z tym, jak się prezentuje El Primo. A, i ja już dawno nie mówiłem. Wbijajcie do klanu... O ludzie, co ja robię? Nie, ej, Predatorki dokładnie.
Predatorki.
Wbijajcie do klubu Predatorki. Mój klub. Będziecie mogli ze mną pograć. Będziecie mogli ze mną... <laughs> Przepraszam za tego laga mózgu. Będziecie sobie mogli ze mną pograć. No i będziecie sobie ze mną mogli pograć. Na przykład duo, czy jakąś trójkę.
Popisać tam coś.
No właśnie, możecie mi też podać swoje messengery, czy coś takiego. Messengery. <laughs> Czy coś takiego.
Nie mów.
No, messengery możecie mi swoje podawać. A więc spoko. Wbijajcie, wbijajcie. No i jeszcze raz bardzo wam dziękuję, że ze mną jesteście, a teraz zajmijmy się już tymi wszystkimi rozgrywkami standardowo. Łapki w górę zostawiajcie tam ile chcecie, jeśli możesz to zostaw, jak... No jeśli możesz to zostaw, no.
Jeśli, o, mam taki pomysł.
No, mów, mów.
Jeśli będzie... <laughs> Dziwnie to brzmi, ale jeśli będzie 7 łapek w górę, to może być kolejny odcinek z...
Z bugów.
Tak właśnie.
Ale dobra, koniec tego wymuszania, bo ostatnio wymuszałem suby. A czy nie wymuszałem, ale był challenge. Taki mini, no. Że jeśli w 2 tygodnie dobijecie mi te 20 subów, to jest kozak.
Aha.
No to teraz macie już, myślę, że taki ostatni challenge, że tak to mogę nazwać, żebraczy <laughs> na tym moim kanale. No ja tak mówię, że łapki tam, no jak możesz to zostaw, tak? No i tak. To poszukam jakichś bugów, jak to będzie 7 łapek w górę, to poszukam bugów. No i zrobię dla was jakiegoś buga, ale nie takiego, co każdy zna, czy coś tam, bo no ja tam bardziej takich bugów, kto nie za dużo osób zna. Albo nawet w ogóle nikt. Chociaż nie wiem, czy tego buga z Darrylem nikt nie znał, ale myślę, że po tej rundce będę mógł już wam pokazać tego buga z bólem. Tak, bo to jest bug z bólem, nie wiem, czy już wam mówiłem. Nie wiem, czy już wam mówiłem, że to jest bug z bólem. O nie, zablokowałem się. O, dobra. To jest bug z bólem. No, jest też fajny bardzo, naprawdę, jest też fajny.
To muszę tak powtarzać. Ale.
Jest też bardzo fajny ten bug. O nie, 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 healer. Dobra. A mamy szansę to wygrać.
No mamy.
Ale nie za dużo jakąś, super.
Nie.
Nie jestem sam.
To uważaj. Ale zaraz ten Primo się powinien nagrać.
Zaraz będzie ten El Primo. Dobra. Dobra. Na kolejnym poziomie boss fighta już są rakiety. O ludzie, znowu sam. Są, o, ty jesteś dobry. Już są rakiety na kolejnym poziomie, a więc to jest spoko. Znaczy, <laughs> no dla nas nie za bardzo.
O Jesus Christus!
O nie, lecę. Ginę, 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 ginę.
Nie! Jesus! O, dobra. Dobra, utrzymaj się wszyscy.
Próbuję. Dobra, bo jest 40%.
Dobra. To 40%.
40 tysięcy HP. Przepraszam, 30 już. Ludzie. A czego on tak podjeżdża teraz ciągle?
No bo wiesz.
Dobra, jesteśmy pełnym składem, a więc fajnie.
Dobra.
Dobra, nie pełnym. No znowu ja sam.
Dobrze.
O nie, teraz już tego nie przeżyję. Ten sługus jest szybki.
Właśnie.
6%! Kurczę. No dobra, ale teraz ja zostawię moją kuzynkę, że tak powiem.
Ale tak.
I no,
Aha, bo idziesz baga.
no, tak, dobra, opuszczam.
A na czym to jest?
Teraz zobaczysz zresztą. Bierzemy sobie bula. Otwieram tak. Bierzemy sobie mapę Oko Cyklonu. Mapa Oko Cyklonu. Gra solo. No to wezmę sobie ten drugi Star Power, nie wiem czego. Przepraszam, że tak przyszczekają, ale no głośno szczekają.
Jesteśmy na dworze.
Jesteśmy na dworze. Jeszcze w takiej jakby na balkonie jesteśmy. No i tak.
No i co? Pokażę wam ten buga. Ten bug też jest bardzo fajny. No zaraz wam zresztą pokażę. I znowu trzeba sobie naładować ulta, obym znowu tak nie ginął, bo w tamtym odcinku <laughs> naprawdę tak lamiłem, co nie? Szybko sobie naładuję ulta i szybko sobie po prostu to przetestuję. O, ten Karl chyba do mnie idzie. A więc, dobra. Tej kuzynka sobie gra.
Czemu mówisz do mnie kuzynka? <laughs>
<laughs> A nie wiem. Ogólnie jak jeszcze ciekawie jej imienia. Nazywa się Karoliną. Jak Karolina Reaper, najostrzejsza Nie, to już nie jest najostrzejsza papryczka.
Nie, nie jest.
Już nie jest.
Tak.
Dobra, patrzcie, mam ulta. Mam ulta. I czekajcie, zaraz wam to pokażę. I dobra, kuzynka. <laughs> Nie będę ci mówił kuzynka, patrzcie na to. Jak jesteście tutaj w rogu mapy, idziecie tutaj i patrzcie na to. No i nie wyjdziecie już stąd. Nie wyjdziecie już stąd. Widzisz to? No nie wyjdę już stąd, bo ta woda jest teraz taka...
A.
Nie przejdę już przez to. To jest taki bug, myślę, że jest w miarę fajny. Chociaż nie wiem, czy nie lepszy był ten z Darylem. Jak myślisz?
Tak.
Lepszy z Darylem? Ale ten też myślę, że był fajny. No i co, teraz gramy boss fighta. Zaproś mnie znowu.
Boss fighta chcesz?
No.
Może duo.
Duo?
No, ja bym wolała duo.
No duo? No ale zagrajmy jeszcze jedną rundkę boss fighta, dobra? Bo powiedziałem widzom, że nagramy jeszcze boss fighta. No dobra.
Dobra.
To gramy boss fighta, ja cię zapraszam.
A, o nie, o nie. O nie.
Zagrałaś?
Nie, dobra, nie chcę mi się samej grać, także...
A kuzynka sama zagrała przez przypadek, ale wyszła z gry, no i teraz znowu wejdzie. No i czekamy na nią, tak.
Nie boli.
Kurde, no nie wiem, jak będę wam na każdym odcinku dziękował. Mamy już 18 subów, 18 osób jest tutaj na kanale. Kurde, super, to 20 subów już jest tak blisko. Po prostu nie wiem, piszcie, co mam zrobić na te 20 subów. Nie wiem, jakaś nowa gierka, czy jakieś challenge. Zobaczymy. <clears throat> O, może Q&A.
No w sumie, ale kto ci zada pytanie?
Mama, jak wam się będzie chciało, możecie napisać pytania.
No nie.
Jak będzie wam się chciało, napiszcie pytania. A tymczasem, dobra, to jak ty grasz, to ja sobie zagram jedną solo.
Dobra, zgadnę zagrać.
Jedną grę solo Leonem. O, zagramy sobie Leonem. Czego by nie. No w sumie to jest taki odcinek mieszany, bo to jest wszystko. Będzie solo, duo, boss fight, buggy. No i tak, 7 łapek w górę, to jest nie za dużo.
Czego?
Dobra, myślę, że dacie radę.
No ja muszę.
Dacie radę, kurde. I tak się cieszę z tych 20 subów. Super jest, kurde.
W ogóle ja tak myślę, że za 100 subów powinien być brązowy przycisk. <laughs> Nie wiem czego. Ale taki dirtowy. Mi się kojarzy taki... O nie, nie, nie. Nie! Ale ten Barley mnie pokonał. Kurde no. A i znowu muchomor na odcineczku. Lami. <laughs> Dobra, zagramy sobie jeszcze raz, bo kuzynka już chyba powoli kończysz tego boss fighta, co?
Nie.
Nie? A, bo ty tu nie zabijasz się specjalnie.
Właśnie nie, nie mogę. No jak niby?
No bo możesz ciągle awczyć, tak jakby w sumie.
No i co to?
No i szybciej skończysz gierkę.
Oni muszą już zginąć. No wiem, tak robię, ale oni muszą zginąć, żebym skończyła się.
No wiem, ale będzie mniejsza szansa, że... Nie, muchomor nie. No nie, no serio znowu. O nie. Piszcie, co mam robić na odcinkach, czy jakiś boss fight, czy może nowa gierka. Ja tak myślę o nowych gierkach ciągle. Czy dodać jakąś nową gierkę na kanał.
Jakie?
No nie wiem, poszukam jakiejś fajnej w sklep playu. Jakąś fajną gierkę, taką naprawdę do pogrania.
Nie, jak dla mnie to chyba nie.
Ale na razie myślę, że ciągniemy z Brawl Stars. A i tak, Supercell wydaje nową gierkę. O ile się nie mylę, 26 sierpnia, no tego roku oczywiście, wydaje, jak to było? Coś tam Wars na pewno. Club Wars? Coś takiego. Club Wars? Coś takiego. Super, ale na pewno Supercell no, wydaje nową gierkę, tak?
Możesz się kilnąć, bo już skończyłam.
No dobra, to zaraz i tak ja kończę gierkę.
Okej.
Bo nie chcę już mieć minusowych pucharków.
Mhm.
Na odcinku. O nie, o nie, Messenger, o nie, o nie, o nie, o nie, Messenger.
Mogłeś wyciszyć powiadomienia.
O nie, kto mi tutaj... Grasz w Monopoly? O nie, o nie, o nie, o nie, dobra. Da się wyciszyć powiadomienia?
Tak.
O nie, to ja zapomniałem. Przepraszam was bardzo teraz za tą rozmowę, ale w ogóle... Dobra, to już będę pamiętał na odcinki. Będę wyciszał.
W krzakach jest.
Ja już zginąłem.
Uważaj. Serio?
No.
A no teraz.
No bo ty widzisz z opóźnieniem.
Mhm.
No dobra, ja cię zaproszę. Biorę boss fighta. No i tak.
Shelly jest dobra na boss fighta?
No możesz wziąć jak chcesz, ale najlepiej Colta?
Tak?
No myślę, że możesz wziąć Colta. Ja biorę Bulla.
Dobra.
Dobra. No i tak. Kurde, naprawdę tak się cieszę z tych 20 subów po prostu. Nie wiem czego, ale jakoś tak się cieszę. Okej, mamy Szelkę w teamie. Poza nami oczywiście. A i mam nadzieję, że oczywiście odcineczek wam się spodoba.
No mam nadzieję, że wam odcineczek się spodoba. No jeśli tak, no to fajnie. <laughs> Jeśli tak, to fajnie, jak wam się spodoba. No bo fajnie w sumie, co nie? No, to fajnie, jak wam się spodoba ten odcineczek. Będzie subcio. Coś miałem powiedzieć, kurczę. Coś miałem powiedzieć. Patrz, bum.
Poświęciłam się.
Bum, pum. Miałem coś powiedzieć, tylko zapomniałem co oczywiście. Założyliśmy ten kanał, to jest taka fajna data. Założyliśmy... O nie, co ja zrobiłem? Założyliśmy ten kanał o północy, pamiętasz?
Nie, co się dzieje?
W Sylwestra.
Ej, no.
Założyliśmy ten kanał o północy w Sylwestra.
No tak.
To jest taka fajna data. O nie, baza nam się zepsuła.
Zostawmy.
Bo my mamy w ogóle taką ala bazę na balkonie, co nie? I teraz wszystko spadło na kuzynkę.
No, dlaczego przez was?
O nie. Dobra, ja uciekam. O nie.
No, to się zablokowało.
To, żem się uciekł, normalnie subcio. Babas jest zły. Też jestem zły. Wiesz, nie mogę tego <laughs> przejść, kurde. Czy ogólnie mój rekord to przeszedłem mistrzowski. Mistrzowski jest po eksperckim. O nie. Mistrzowski jest po eksperckim.
Tak.
No i to mój rekord ogólnie. O nie, kuzynka teraz tutaj będzie naprawiać nam trochę bazę. O nie, uciekam. Dobra, nie naprawiaj już. Ej, mam 400 HP. Umieram, umieram, umieram. Odrodził się ktoś.
Dobra.
Odrodziłaś się, ale awczysz. Uciekaj, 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 uciekaj.
Sorry.
Nie no, w złą stronę uciekasz. Nie. Dobra, zagramy sobie jednak duo chyba, co?
Tak.
Okej, zagramy sobie duo.
No co za gówno.
Bum.
Nie wierzę w to.
O ludzie, sorry, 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 przepraszam. Gra w parze, zagram sobie ja, myślę, że... O, dobra, Crow mi się wybrał. Spoko. Spoko. Kolejny odcinek pojawi się, myślę, że o... Pojawi się, myślę, że o tym... O... Pojutrze? Pojutrze?
Jutro może.
Jutro?
Nie wiem.
No w sumie może nawet jutro. Może nawet jutro, jutro albo pojutrze, maksymalnie po pojutrze myślę, że pojawi się odcinek. I jakoś tak. No i na tym odcinku myślę, że będziemy sobie u mnie robić, będziemy sobie wbijać, trochę wam tak zaspoileruję, będziemy sobie wbijać wszystkie postacie na 15 rangę.
Wszystkie postacie na 15 rangę.
O, to Michał będzie lamił.
No, pewnie będę Leonie. Pewnie będę lamił. Więc no. No, będę lamił pewnie. O nie, jaki ten Rico jest mocny. W sumie jest na 6 perkubach, ale dobra. Bierz to i uciekaj. O nie, umierasz? Dobra. To ja tu chyba trochę sobie pokampię. O nie, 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 głupi messenger. Głupi messenger. Muszę wyciszyć sobie dymki na messengerze. Muszę wyciszyć sobie dym... Co? Nie, no muchomor. A, mówiłem wam, że zajdzie jakaś nowa... że zajdzie jakaś zmiana na tym, na kanale i zajdzie, już się do niej szykuję, ale nie mogę wam na razie powiedzieć, jaka to będzie zmiana. Nie mogę wam powiedzieć, jaka to będzie zmiana, no bo ponieważ nie byłoby żadnej dla was niespodzianki, ja chcę, żeby to było takiej w postaci, takiej ala niespodzianki. O nie. Dobra. Oj, oj, oj.
No i co z nim zrobił?
Ale masz przynajmniej parcuby jakieś. A więc perfekt. Nie, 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 nie. Nie idź do niego. Było kampić za tym kamieniem. Ale wybacz.
No to już szłam.
Karo, ile ty masz pucharków?
Nie wiem.
Mamy już 17 minut odcinka. Co? No, myślę, że będziemy już kończyć, bo nie chcę zrobić tak, że po prostu nie zdążę się z wami pożegnać. Tak, właśnie czego te odcinki tak szybko lecą?
No właśnie.
Dobra. Myślę, że odcinek wam się spodobał. Jeśli jak możesz zostawić łapeczkę, to zostaw. Taki mini challenge moja kuzynka wymyśliła 7 łapek. I nagrywamy kolejny odcinek z bugów. To nie był taki odcinek typowo do bugów, ale to był bug. Był też bug w tym odcinku. A więc myślę, że ja się z wami będę żegnał. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Coś jeszcze? Nie, chyba nic już nie miałem powiedzieć. Tak jak już mówiłem na filmie, kolejny odcinek jutro, po pojutrze lub maksymalnie po pojutrze. Ja się z wami żegnam. Siemanko, yo!